Misterium paschalne stanowi szczytowy punkt objawienia i urzeczywistnienia miłosierdzia, które jest zdolne usprawiedliwić człowieka, przywrócić sprawiedliwość w znaczeniu owego zbawczego ładu, jaki Bóg od początku zamierzył w człowieku, a przez człowieka w świecie. Człowiek cierpiący przemawia w sposób szczególny do człowieka i to nie tylko do ludzi wierzących. Również człowiek niewierzący potrafi w nim odkryć całą wymowę solidarności z ludzkim losem, a także doskonałą pełnię bezinteresownego poświęcenia dla sprawy człowieka, dla prawdy i miłości. O czym mówi do nas krzyż Chrystusa, ostatnie poniekąd słowo Jego mesjańskiego orędzia i posłannictwa. A przecież nie ostatnie jest jeszcze słowo Boga Przymierza. Ostatnie będzie wypowiedziane owej nocy i poranku, kiedy przybyli do grobu wykrzyżowanego Chrystusa i naprzód niewiasty, potem apostołowie, zobaczą ten grób pustym i usłyszą po raz pierwszy słowo zmartwychwstał. Oznajmią je innym i będą świadkami zmartwychwstałego. Jednak również i w tym uwielbieniu Syna Bożego pozostaje nadal krzyż Chrystusa i poprzez całe mesjańskie świadectwo człowieka Syna, który na nim poniósł śmierć, mówi i nie przestaje mówić o Bogu Ojcu, który jest bezwzględnie wierny swojej odwiecznej miłości do człowieka. O Bogu, który tak umiłował świat, a więc człowieka w świecie, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Uwierzyć w Syna ukrzyżowanego to znaczy zobaczyć Ojca. To znaczy uwierzyć, że w świecie jest obecna miłość i że ta miłość jest potężniejsza od zła jakiegokolwiek, w które uwikłany jest człowiek, ludzkość, świat. Miłosierdzie jest bowiem nieodzownym wymiarem miłości, jest jakby drugim jej imieniem, a zarazem właściwym sposobem jej objawiania się i realizacji wobec rzeczywistości zła, który jest w świecie, który dotyka i osacza człowieka, który wdziera się również do jego serca i może go zatracić w piekle, jak uczy Jezus. Uwierzyć zaś w taką miłość, to znaczy uwierzyć w miłosierdzie.